A dawaj go na głośno.
Tak. Andrzej Szumski, a po, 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 poczekaj chwileczkę, poczekaj kamrat, poczekaj, tak, o, o, o.
Chodzę po ulicach miasta i szukam zaczepki, powiem wam.
Nie, nie, nie szukaj zaczepki, chłopie.
Czyli z nami na linii jest Andrzej Szumski, jeden z Szumskich.
Tak. Słuchajcie, no Szumski, chciałem donieść k, k, całemu konwentowi Szumski, że, że Marcin Osadowski osę przyjął z radością, rozumiesz, i przytulił nas, przytulił, ma, o, tu ją teraz poka-, tak, przytula się do niej, tak, tak się przytula do niej.
Pięknie, pięknie zostało to ustalone przez cały konwent Szumskich.
Tak,
Wszyscy wyrazili zgodę na to, aby Marcina, y, abyś ty, Wojciechu Szumski, Jabłonowski, Olszański uhonorował Marcina za działalność antypasożydowską.
tak jest.
Ku chwale ojczyzny, ku chwale
Uuu, tak, ale,
Uchwalę ojczyzny, panie.
ojczyzny.
amen, amen. Słuchaj, wszyscy,
Przyjmuję z prawdziwym e, zadowoleniem, z szacunkiem dla tego wyjątkowego polskiego narzędzia i z podziękowaniem dla całej grupy Szumskich.
dobrze, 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 czołem, Szumski,
Świetnie. Czołem. Chodzę po, chodzę po ulicach Tomaszowa Mazowieckiego i patrzę, jak ludzie dali się pozamykać jak w gettach.
a piosenkarka, a Tuwim pisał, a może byśmy tak najmilszy wpadli na dzień do Tomaszowa. Pewnie tam jeszcze chwilą ciszy ta sama cisza trwa wrześniowa.
Tak.
Mm? Słuchaj,
Puste ulice, kamraci, puste ulice.
no, słuchaj, bo Polacy uwierzyli w telewizorni, w przekaz telewizorni uwierzyli, tak.
No tak. Ciekawe, co nam jeszcze każą robić. Na czworakach chodzić i czego nam jeszcze zabronią.
Słuchaj, oni nam, słuchaj, oni nam mogą kazać, mam nadzieję, że zagalopują się w tych swoich rozporządzeniach i wreszcie się, wreszcie się Polacy przebudzą i powiedzą takiego, Andrzej, takiego pokażą, wiesz?
Jak myślicie? Tak, tylko żeby to nie było wykorzystane po to, aby się polała krew między Polakami, między tymi, co noszą maseczki, maseczki, a tymi, co nie noszą maseczek.
Tak jest, słuchaj,
Pewnie na to pasożydzi czekają. Na to pewnie pasożydzi czekają.
słuchaj, e, e, czekają, Andrzej, ale wiesz co, pogalopujmy myślami, rozumiesz, e, w kierunku naszych przodków, którzy na nas patrzą, e, żeby nas pilnowali, e, żebyśmy głupstw nie narobili.
No tak, to prawda. Kurwa, niesamowite, puste ulice. Kurwa, niesamowite.
Hmm.
Tak się ludzie wystraszyli. Tak się ludzie wystraszyli, kurwa, samej groźby tylko, samych słów.
Toma, w Tomaszowie, w Tomaszowie.
W Tomaszowie.
<laughs>
Tu jest, tu jest chyba jednostka kawalerii powietrznej.
Tak, tak jest, tak.
Kurwa, wszystko, słuchajcie, niesamowite. O, jedzie policja, zobaczymy, czy mnie zatrzyma. Zobaczymy, mam nadzieję, że mnie zatrzyma.
Nie, nie zatrzyma cię, nie, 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 słuchaj, oni,
Uciekli, uciekli.
Ja ci coś powiem, Andrzeju.
do nas dzwonił policjant przed chwilą, oni odjechali.
Ale w ogóle dyrek, dyrek, rozkaz był taki, czy jeżeli w ogóle macie kogoś zatrzymać, to tylko tych agresywnych, tych, którzy szukają problemów.
Tak, Kto, ktoś, ktoś się zreflektował, że wiesz, Niedzielski, Niedzielski, ta żydowska morda i Morawiecka, to nie są ludzie, którzy mogą policjantom wydawać rozkazy, rozumiesz?
Tak. Bez sensu. Mhm.
Na, na szczęście ktoś w policji pomyślał dobrze, także Jędruś, oddychaj pełną piersią, Tomaszów jest piękny.
Do siego, do siego roku, kamraci, do siego roku.
Do... Ale uważaj, uważaj, do siego dwa tysiące dwudziestego drugiego.
dwudziestego drugiego.
Tak jest, tak jest, bo to, bo to tak jest, według tego do siego powiedzenia.
Oho, tak. Tak. A teraz u, uważaj, Andrzej, Andrzej, kamracie serdeczny, uważaj, bracie Wilku.
Czołem, kamraci.
Proszę się ukłonić szanownej pani Szumskiej i, i młodej panience Szumskiej też proszę się ukłonić, tak.
O.
Tak zrobię, tak zrobię.
Po, powiedz, że przyjedziemy niebawem. <laughs>
Tak zrobię, tak zrobię.
I tym razem nie będziemy wracać po kurtkę.
Tak, czołem, czołem, cześć.
<laughs> Czołem, kamraci, czołem.
E, bywaj, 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 bywaj.
Pozdrawiamy serdecznie wszystkich szumskich.
Tak jest, czołem.
No, powiem ci, że fajnie zaskoczył Andrzej.